Nazywam się Renata Nowicka, w Follow Me pracuję jako kierownik działu Business Travel Management oraz kierownik działu obsługi klienta indywidualnego. W Follow Me pracuję już ponad siedem i pół roku, w przyszłym roku okrągła ósemka <laughs> pęknie. Uwielbiam przyjeżdżać do pracy wcześnie rano, do biura, kiedy jeszcze nikogo nie ma, zaparzyć sobie kawę i wypić ją w ciszy i spokoju, zanim wszyscy, wszyscy się zjadą. Natomiast mój dzień jest bardzo dynamiczny i zróżnicowany. Nie mam dwóch takich samych dni w pracy. Natomiast chyba powinnam zacząć od tego, że dbam o pracę moich dwóch zespołów. Wspieram ich w bieżącej pracy, w działaniach, staramy się wspólnie rozwiązywać ewentualne problemy czy, czy konflikty. No i wspólnie oczywiście cieszymy się sukcesami. Pracę w Follow bardzo lubię za to, że daje mi satysfakcję, daje mi spełnienie zawodowe. Cieszę się z, z tego, gdzie jestem w tym momencie. Bardzo um, lubię kontakt z ludźmi i cenię sobie również pracę w biurze. Wiem, że teraz jest moda na to, żeby była to praca hybrydowa, w dużej mierze zdalna. Natomiast ja jestem jednak zwolenniczką pracy w biurze, ponieważ bardzo ważny dla mnie jest kontakt z zespołem, z każdym pracownikiem i po prostu czuję się tutaj jak ryba w wodzie. Czuję się stabilnie w pracy, mam takie poczucie bezpieczeństwa zawodowego, ale praca mnie bardzo zaskakuje i to jest dla mnie bardzo ważne, bo chroni mnie to przed wypaleniem zawodowym. Więc pomimo mojego już dosyć sporego, myślę, doświadczenia, to w dalszym ciągu są sytuacje, które potrafią mnie zaskoczyć i które są dla mnie jakimś wyzwaniem, co daje mi możliwość rozwoju. To jest pytanie dobre dla mojego zespołu. Jestem bardzo ciekawa, jakie by były odpowiedzi poszczególnych osób. Natomiast no zdecydowanie bliżej mi jest do lidera. Każdego pracownika w zespołach traktuję jako partnera we współpracy i w działaniach. Ważne jest dla mnie ich dobro i to, żeby się dobrze czuli na stanowiskach i w pracy.
Definitywnie atmosfera. Staram się każdego dnia oderwać wszystkich pracowników od komputerów, żebyśmy mogli się trochę pośmiać i odciąć chociaż na chwilę od pracy. I często stosujemy w wymianach informacji memy, które <laughs> pozwalają nam rozładować na pewno jakieś ewentualne stresujące sytuacje. Ach, oczywiście, że warto, naturalnie. No, w takim zespole, które mam przyjemność, takie zespoły, które mam przyjemność prowadzić, to, to w takim, w takim gronie to jest sama przyjemność. Jasne, jestem, jestem na tak, próbuj, zachęcam serdecznie. I jeśli jesteś otwartą osobą i łakniesz tego kontaktu z ludźmi, a przede wszystkim odnajdujesz się w, dobrze w zespole wspierających się osób nawzajem, to myślę, że wybór jest bardzo prosty. A po pracy spełniam się jako mama trzyletniego dziecka. Staram się spędzać z nim czas w sposób kreatywny. Natomiast wieczorami, kiedy już mam ten czas dla siebie, dla, na, na relaks, lubię zanurzyć się w dobrej książce kryminalnej bądź serialu. I lubię grać na konsoli z moim mężem. <laughs> To uważam, że to jest bardzo dobra forma spędzania wspólnie czasu.